Zaśpiewam piosenkę, bawi piesek drugi, sobie synowy, bawi piesek drugi.
Bananowe wyspy i sanki nad morze, jak od razu na wyższy dzieciątko powożę.
Kochany Jezuniu, jesteś taki śliczny. Przyniosłem ci dzisiaj moje rękawiczki i szalik niebieski. Co zrobiła mama? Niech ci go zawiąże twa matusia sama. Jak urosnę, to będę tak, ale wyleczę cię, Jezu, kiedy będziesz chory. Ja chcę być murarzem, by pałac budować, żebyś ty stojąc nie musiał budować.
A ja, mały Jezu, będę gotował, żeby twoja mamusia przy kuchni stała. Ugotuję mleko i lane kluseczki, pożyczę ci, Jezu, najślicznej myszeczki.
Chciałem, żeby wszystkie dzieci Cię kochały, boś Ty się narodził dla nas, Jezu mały. Do Ciebie swe ręce podnoszę, o zdrowie mamy i taty proszę. Proszę także nie w mię złego, na każdym kroku aniołki strzegą. Strzeż nas od głodu, chorób i wojny, niech wszystkie dzieci żyją spokojnie.
Ukochany Boże, toś przybrał postać dziecka, szybciej cię na zawsze pośród nas zamieszkać. Będziemy się bawić, mamusi Twej pomagać, a Ty nam pomożesz, kiedy się stawać.